Kolejną wielkością, którą omówimy, jest siła wyporu. Co to jest siła wyporu i kiedy ona działa? Siła wyporu działa na wszystkie ciała znajdujące się w cieczach bądź w gazach, czyli ogólnie w fizyce możemy to nazwać płynami. Jeżeli mamy jakieś naczynie, w którym znajduje się powiedzmy ciecz jakaś, no jakaś ciecz, najlepiej woda, najczęściej woda. I mamy jakieś ciało zanurzone w tej cieczy, to oczywiście na to ciało działa w dół siła ciężkości, tak zwany ciężar ciała, FC, ale dodatkowo pojawia się druga siła, która ma przeciwny zwrot i skierowana jest pionowo w górę i ta siła nazywa się siłą wyporu. Zwróćcie uwagę, że zwrot zawsze pionowo w górę. To jest właśnie siła wyporu. Siła wyporu ma symbol, widzicie F. Od czego ona zależy? Jak ją wyznaczamy? Wzór od razu tutaj podam na siłę wyporu i siła wyporu zależy od tego, w jakiej cieczy ciało się znajduje, czy też w gazie, czyli od gęstości dokładnie, wielkość tablicowa. Będziemy częściej tutaj mówić o ciałach zanurzonych w cieczach, bo ta siła jest szczególnie zauważana wtedy w cieczach. Natomiast w gazach, w związku z tym, że gaz ma bardzo małą gęstość, to siła też jest niewielka. Także zaznaczam tutaj gęstość cieczy razy. Druga wielkość znajdująca się we wzorze to jest objętość. Objętość ciała zanurzonego w cieczy pod warunkiem, że ciało jest zanurzone całkowicie w tej cieczy. I trzecia wielkość to jest przyspieszenie grawitacyjne. Przyspieszenie grawitacyjne, czyli G. Moi drodzy, bardzo ważne jest to, żeby zwrócić uwagę na tą wielkość. Ja zwrócę uwagę na wielkość V. Dlatego, że najwięcej błędów uczniowie popełniają właśnie przy obliczaniu siły wyporu, wstawiając niewłaściwe wielkości dotyczące V, czyli objętości. Musicie pamiętać, że we wzorze V oznacza tutaj objętość zanurzonego ciała albo części tego ciała, czyli zawsze w tym wzorze interesuje nas objętość części zanurzonej. Jeżeli 100% ciała jest zanurzone, tak jak w tym przypadku, to oczywiście wpisujemy tutaj objętość całego ciała, bo całe ciało jest zanurzone. Ale równie dobrze może być taka sytuacja, I przecież tak czasami bywa, że ciało jest powiedzmy w połowie zanurzone, a w połowie sobie pływa po powierzchni. Czyli tutaj już mamy do czynienia z inną sytuacją i do wzoru nie wolno nam wstawić całej objętości ciała, tylko wtedy do wzoru podstawiamy objętość części zanurzonej, czyli tylko tej części, która znajduje się pod wodą. To jest bardzo ważne właśnie do obliczeń, żeby o tym pamiętać, bo siła wyporu zgodnie z prawem Archimedesa równa jest ciężarowi wypartej cieczy. Wypartej cieczy. Pamiętajcie o tym. Ciężar wypartej cieczy. Ciężar M razy G. Siła wyporu jest równa ciężarowi wypartej cieczy, czyli tu mam masę cieczy razy G, masę cieczy wypartej. A wiemy, że wyparta ciecz, jej objętość jest równa objętości ciała zanurzonego, czyli tylko tą ilość i tą tutaj wartość objętości wolno nam podstawiać do wzoru. Objętość zanurzonej części ciała albo właśnie objętość wypartej cieczy. To jest bardzo ważne, bo w zadaniach później z tego powodu mogą wystąpić jakieś błędy. Co jeszcze, jeśli chodzi o siłę wyporu, warto pamiętać? Wrócę może tutaj do tego rysunku. Zobaczcie, mamy tutaj taką sytuację, która ściśle nam się wiąże od razu z odpowiedzią na pytanie, kiedy ciało będzie pływać, a kiedy będzie pływać zanurzone, a kiedy będzie pływać po powierzchni, a kiedy wreszcie pójdzie na dno i w ogóle nie będzie pływać, tylko znajdzie się tutaj na dnie. I zobaczcie, w pierwszym przypadku. Nie bez powodu ja te siły narysowałam bardzo zbliżone do siebie, te dwa wektory, bo ciało pływa zanurzone wtedy, gdy siła wyporu jest równa co do wartości sile ciężkości tego ciała. Czyli mamy taką sytuację, że te dwie siły się równoważą i dlatego ciało pływa, ale zanurzone w całości. Natomiast w tej sytuacji, gdybym miała dorysować te dwa wektory, to Na pewno tutaj musiałabym narysować siłę nieco mniejszą w porównaniu z siłą, która tutaj występuje. Ta siła wyporu, która jest zwrócona w górę, jest w tym przypadku większa od siły ciężkości działającej w dół i dlatego ciało pływa wynurzone. Czyli ten przypadek to jest przypadek taki, że siła ciężkości jest mniejsza od siły wyporu. I wreszcie, może ja tutaj tak podzielę, żeby nam się to nie pomyliło. I wreszcie trzeci przykład z kolei to jest to ciało, które leży na dnie, czyli utonęło. Jaka sytuacja jest tutaj? No domyślacie się, jaka jest. Ta siła właśnie działająca w dół przeważa nad siłą działającą w górę. Czyli siła ciężkości w tym przypadku jest większa od siły wyporu. Ta siła wyporu jest tutaj zaznaczona nieco krótszym wektorem. I to jest tak zwany warunek pływania ciał. Warunek pływania ciał wynikający właśnie z porównania siły ciężkości i siły wyporu. Moi drodzy, bardzo ważna rzecz, bardzo częsty błąd, jaki uczniowie popełniają. Uczulam Was na to. Uczniowie bardzo często myślą, że ciało wtedy pływa, gdy właśnie siła wyporu jest duża. Siła wyporu jak jest duża, to ciało pływa, a jak siła wyporu jest mała, to ciało idzie na dno. No to jest zły tok myślenia, zbyt duże uproszczenie. Zbyt duże uproszczenie, bo wcale tak się nie dzieje. Mianowicie, żeby odpowiedzieć na pytanie, kiedy ciało będzie pływać, a kiedy będzie tonąć, trzeba porównać te dwie siły do siebie. Porównać je ze sobą. Nie można tylko upraszczać i mówić, duża siła wyporu, to ciało będzie pływać. Zobaczcie, siła wyporu zależy od gęstości ciała, objętości ciała, przepraszam, od gęstości cieczy, objętości zanurzonego ciała i od przyspieszenia grawitacyjnego. Czyli jeżeli ja bym wzięła pod uwagę trzy takie same ciała, tak jak tutaj mniej więcej widzicie te kostki, które narysowałam, one mniej więcej powiedzmy mają takie same zbliżone objętości. Jeśli mają zbliżone objętości, jeśli pływają w tej samej cieczy, to w zasadzie powinna na nie działać podobna siła wyporu. Mało tego, jeżeli tutaj Połowa tylko kostki jest zanurzona, to nawet na tą kostkę działa mniejsza siła wyporu niż na te dwie pozostałe, bo tu musiałabym wstawić jedną drugą przed literę V. Czyli w tym przypadku, gdybym miała porównać te trzy siły wyporu, to skoro te trzy ciała zanurzone są w tej samej cieczy, mają podobną objętość i działa na nich oczywiście takie samo przyspieszenie grawitacyjne, to ta siła wyporu jest zbliżona. To dlaczego w związku z tym jedno pływa, a drugie tonie? Właśnie, jaka jest odpowiedź na to pytanie? Bo inna jest siła ciężkości w każdym z tych przypadków. Inna jest siła ciężkości, ciężar ciała. Ciężar ciała, czyli masa. Jeśli ciężar, to na ciężar wpływa masa. Widzimy tutaj, na ciężar wpływa masa. Co w związku z tym? No właśnie, widocznie to ciało, które utonęło, miało większą masę niż to ciało, które pływa tutaj po wierzchu. Miało większą masę, chociaż objętości były takie same, czyli te kostki miały zbliżone rozmiary, a jednak jedno utonęło. Dlaczego? Dlatego, że właśnie powiedzieliśmy, ciężar był większy. Ciężar, czyli większa masa. Od czego ta masa zależy? No warto sobie tutaj przypomnieć wzór na gęstość. Gęstość ciała to jest masa do objętości. Jeżeli powiedziałam, że objętość tych trzech kulek, kostek, przepraszam, jest taka sama, a masy są różne, to również inna jest gęstość każdej z tych kostek. Wynika z tego, że po prostu każda z tych kostek jest wykonana z innego materiału. Być może to jest jakaś kostka na przykład drewniana, a to jest może kostka stalowa i dlatego jedna tonie, a druga pływa. Czyli to, czy ciało będzie pływać, czy będzie tonąć, upraszczając i podsumowując, zależy przede wszystkim od gęstości materiału, z którego to ciało jest jakby wykonane, z którego jest zrobione. Czyli największe znaczenie ma tutaj właśnie gęstość tego ciała w stosunku do gęstości cieczy, w której ciało się znajduje. I to są właśnie przedstawione w wielkim skrócie warunki pływania ciał. Mamy tutaj do zapamiętania. Ciało pływa zanurzone wtedy, gdy siły wyporu i ciążenia się równoważą. Pływa po powierzchni wynurzone, gdy przeważa siła wyporu nad siłą ciężkości i wreszcie tonie wtedy, gdy siła ciężkości jest większa niż siła wyporu.
Ale jest jeszcze jedna odpowiedź na pytanie, równie dobra, kiedy ciało pływa, a kiedy tonie. Wtedy, gdy porównamy gęstości, mianowicie załóżmy, że tutaj te trzy kostki pływają w wodzie. Jeżeli jedna z nich pływa zanurzona, to znaczy, że gęstość tego ciała jest taka sama jak gęstość wody. Widocznie gęstości są identyczne. Jeżeli tutaj ciało wypłynęło i pływa po powierzchni, to znaczy, że w tym przypadku gęstość ciała jest mniejsza niż gęstość wody. To jest drugi wariant. I trzecia sytuacja, czyli ciało utonęło, to oznacza, że gęstość ciała jest w tym przypadku większa niż gęstość wody. I takim to sposobem przedstawiliśmy sobie warunki pływania ciał. Kiedy ciało pływa, a kiedy ciało tonie. Widzimy, że wszystko zależy od gęstości ciała i cieczy, w której ciało jest zanurzone. To jest jedna rzecz, ale druga, tak samo ważna, porównanie siły ciążenia z siłą wyporu. Powtarzam, porównanie. Nigdy nie wolno myśleć, że ciało dlatego pływa, bo działa na niego duża siła wyporu. Po prostu musimy zawsze siłę wyporu porównać z ciężarem i powiemy wówczas pływa, gdy siła wyporu jest większa od siły ciężkości. I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, jeśli chodzi o pływanie ciał. Mianowicie warto zapamiętać, że jeżeli sobie stworzymy iloraz gęstości, gęstość ciała do gęstości cieczy, w której to ciało jest zanurzone, gęstość ciała dzielona przez gęstość cieczy, to uzyskamy w ten sposób stosunek, można powiedzieć, objętości ciała zanurzonego do części niezanurzonej. Na przykład, może podam, łatwiej będzie zapamiętać. Gęstość ciała, na przykład kra lodowa pływająca po rzece.
Lód ma gęstość 920 kg na metr sześcienny. 920 kg na metr sześcienny. Natomiast woda ma jaką gęstość? Myślę, że pamiętacie, 1000 kg na metr sześcienny. Jeżeli porównamy te gęstości ze sobą, to już możemy dużo powiedzieć o tej sytuacji. Mianowicie widzimy, że gęstość ciała jest mniejsza niż gęstość cieczy, więc ciało na pewno pływa po powierzchni, to nie ulega wątpliwości, bo każdy wie, że lód pływa po wodzie i nie tonie. Ale mało tego, jeszcze mamy jedną rzecz bardzo ważną tutaj. Z tego stosunku gęstości, tutaj nam się jednostki oczywiście skrócą, uzyskamy ułamek dziesiętny 92 setne. Taki będziemy mieli ułamek z dzielenia tych dwóch liczb. 92 setne. Co nam daje ten wynik? Przede wszystkim mówi nam, że 92 setne objętości kry lodowej będzie zanurzone, natomiast pozostałe 8 setnych będzie wynurzone. Czyli gdybyśmy sobie to pomnożyli razy 100%, będzie może to dla Was bardziej jakby zrozumiałe. Jeżeli sobie ułamek pomnożymy razy 100%, to uzyskamy właśnie 92% objętości kry jest zanurzone pod wodą, czyli z tego stosunku obliczamy, jaka część objętości ciała jest zanurzona w cieczy. W tym przypadku lód zanurzony w wodzie. To jest objętość części zanurzonej. Podsumowując informacje dotyczące warunków pływania ciał, warto zapamiętać, że jeśli gęstość ciała jest większa od gęstości cieczy, ciało zawsze tonie. Może sobie to zapiszmy. Gęstość ciała większa od gęstości cieczy, wtedy ciało będzie zawsze tonąć. Natomiast jeśli gęstość ciała jest mniejsza bądź równa gęstości cieczy, to wtedy ciało będzie pływać, Tylko że albo będzie zanurzone całkowicie, albo będzie zanurzone częściowo. I teraz właśnie ta informacja, którą Wam tu powyżej przedstawiłam, czyli obliczanie stosunku gęstości ciała do gęstości cieczy, służy nam do tego, aby określić, jaka część ciała będzie w cieczy zanurzona. Jeżeli gęstość ciała jest równa gęstości cieczy, to wtedy 100% ciała jest zanurzone, ale ciało nie tonie, tylko pływa. Natomiast w każdej innej sytuacji tylko pewna część ciała jest zanurzona i wiadomo, że im gęstość ciała jest mniejsza, tym więcej tego ciała jest wynurzone. Widzicie tutaj przykład, jeszcze raz przeanalizujmy z lodem. Aż 92% lodu jest zanurzone pod wodą, a tylko 8% objętości znajduje się nad wodą. Gdybyśmy podali inny przykład, na przykład z drewnem, to gęstość drewna wynosząca około 500 kg na metr sześcienny w stosunku do wody dałaby nam wynik taki, że 50% drewna jest zanurzone, a drugie 50% wynurzone, bo właśnie gęstość wynosi drewna 500. Także stosunek 500 na 1000 dałby nam 0,5, czyli 50% objętości zanurzonej części. Jeszcze raz, gęstość ciała większa od gęstości cieczy, ciała wtedy toną, czyli 100% objętości ciała jest pod wodą, no bo jeżeli ciało tonie, to wiadomo, że 100% ciała jest wtedy zanurzone. Natomiast jeśli gęstość ciała jest mniejsza bądź równa gęstości cieczy, to wtedy ciało pływa. Ciało pływa i tylko kwestia wyliczenia, jaka część objętości ciała jest wynurzona, a jaka jest zanurzona właśnie z tego stosunku objętości ciała do, przepraszam, gęstości ciała do gęstości cieczy. Także myślę, że to jest jasne.